Kilka dni popadało. Widać po ściółce, że już nie jest taka sucha. I wybrałem się do moich znajomych zagajników. Zobaczymy, czy grzybki ruszyły. Bo muszę powiedzieć, że mamy sierpień i dość popadało. Dość popadało, także powinno się coś ruszyć. Tym bardziej, że tutaj zawsze kurki są. Drobnicy było mnóstwo, jak było sucho. One aż obsychały, ale teraz spójrzcie, ziemia jest mokra, więc i grzybki powinny być. Oj, tęsknię za prawusami. Kurki już widzę. Zobaczcie, jak one ładnie się chowają w tych listkach. Tu jest sztuka. Tu jest sztuka. Tu takie ładne, dorodne. Tu kolejna. Spójrzcie, jaka ładna. Śliczna. Kolejne tu w listkach, zobaczcie. Kurek w takich laskach trzeba bardzo powoli ich szukać. Jak znajdziecie jedną, to już trzeba stanąć i się rozglądać. Bo w jednym miejscu może być ich naprawdę sporo. Zobaczcie, góreczka była. I spójrzcie, taka, która jeszcze nie widziała słonka, ma taki kolorek, a taka piękna kurka z tych ładnych, twardych. Spójrzcie, taka na słoneczku już, jak się różni. I stały 70 cm od siebie. Dziś jestem tak na lekkim rekonesansie, wezmę kilka do jajecznicy, ale bardziej przyszedłem dzisiaj obejrzeć. Tutaj pod tym patykiem co roku są kurki i w tym roku też mnie nie zawiodły. Spójrzcie, jaka ładna.
I ta idzie z nami do jajeczka. Zobaczcie, tu drobnica się sieje. Tu jest ładna. Przewróciła się, to już idzie. Tu jest kolejna. I tak można szukać. Tutaj, tutaj. Na pewno, o tutaj, zobaczcie. Jak się to ładnie ciągnie. Ta jest twarda. Patrzcie, jaki byczek. Ale śliczna. Zobaczcie, tu można nawet podeptać. O, patrzcie, jakie gniazdko. Śliczne kurki. Maleństwa jeszcze, ale z tych twardych. Z takich. Zobaczcie, jakie piękne kury. Te zostawimy. I kolejne piękności w leśnym kurniku. Zobaczcie. I drobnicy jest masa. Tutaj pod listeczkami. Tu. Jest tego mnóstwo. Jakby poszukać, to jest tego bardzo dużo. Już się kurka rzuca. Już się kurka rzuca i to widać. Tutaj będzie na pewno trochę drobnicy, bo te miejsca już znam. O, już widzę. Tam popatrzcie, drobnica, a tu proszę. Aż wypadła. Drobnicy masa. Znowu się zaczyna. Spójrzcie, jak to wszystko urośnie do tych rozmiarów. Jak to wszystko porośnie, to tu będzie trzeba z kosą chodzić.
Ładne sztuki. A drobnicy jest, tak jak mówię, masa. Na dzisiaj to już tyle. Więc jeśli lubisz zbierać grzybki, a w szczególności kurki, bo kurka jest bardzo smacznym grzybkiem i marynowanym, i na jajeczniczkę świeża, sosik do mięsa skórek jest rewelacyjny. Więc teraz już właśnie jest czas, żeby iść do lasu i nazbierać sobie takich świeżaków. Zobaczcie, kolejne. Kolejna drobnica. Także z dnia na dzień będą rosły. No nie, całe połacie. Zobaczcie, kolejne. Bo liczę na borusy i czekam też na borusy, ale jeszcze ich nie znalazłem. Siema.